Skoro mówimy dzisiaj o budowie siłownika, no to skupmy się też na jego wykonaniu. I tak, pierwsza istotna sprawa, na którą zwróciłem uwagę, to jest napęd. Jak wykonać go w sposób najbardziej prosty? Przerobić coś, co kiedyś było czymś innym, na moje potrzeby. I proszę sobie wyobrazić, że najprostszym rozwiązaniem, jakie można było uzyskać, jest przebudowanie, a ściślej mówiąc zastosowanie mechanizmu napędowego ze zwykłej wkrętarki. I tutaj chcę zaznaczyć, że najlepsze do tego celu są wkrętarki starsze. Z tego względu, że wkrętarki starsze były wyposażone w akumulatory o niskiej żywotności. To doprowadzało do tego, że prędzej padały akumulatory, aniżeli wyeksploatowała się wkrętarka. Przez to ona dzisiaj jeszcze ma doskonałe właściwości do tego, żeby ją tutaj użyć. Wkrętarka zasila małe koło zębate, które zasilając przy pomocy łańcucha od rowera, oczywiście mówimy tutaj też o zębatkach wyjętych na żywca z rowerów, zasila śrubę i tak działa najzwyklejszy w świecie podnośnik śrubowy. Rozwiązałem to w ten sposób, że mechanizm mocujący napęd wkrętarki znajduje się w obudowie, która jest przesuwana na płycie nośnej w taki sposób, aby można było łańcuch od rowera napinać i w ten sposób doprowadzić do tego, żeby to działało w sposób prawidłowy. Mocowanie jest do kampera też rozwiązane przeze mnie w taki sposób, że w momencie, kiedy zainstalujemy kampera na skrzyni, można wykręcić stopę i praktycznie ze sobą jej nie zabierać. I tutaj właśnie pomysł pojawił się wtedy, kiedy zaczęła rosnąć waga całego kampera. Dodam tylko, że siłownik wyposażony jest w jedną krańcówkę, ponieważ mechanizm podnoszenia będzie tak skonstruowany, że w momencie, kiedy podnosimy siłowniki do góry, one wracają do swojego stanu spoczynku. Każdy wyłącza się niezależnie przy pomocy wbudowanej w system krańcówki. W trakcie wysuwania krańcówek nie ma. Tutaj trzeba zwracać uwagę, aby nie przekroczyć pewnej granicy krytycznej, ponieważ wtedy w naturalny sposób stopa zostanie wysunięta ze śruby i może to spowodować w ogóle rozsypanie się całego mechanizmu. Ale no, w praktycznym zastosowaniu nie ma to miejsca, z tego względu, że w naturalnych warunkach nie ma potrzeby podniesienia nakładki wyżej niż 10-15 cm. Ten element ruchomy Jest dodatkowo jeszcze zabezpieczony, znaczy będzie zabezpieczony w momencie, kiedy on wróci do pozycji spoczynku, bo teraz jest jeszcze za bardzo wysunięty. Tutaj postanowiłem wywiercić na przelot otwór i zwykłym bolcem, zwykłym sworzniem zablokować jego możliwość wypadnięcia. I raczej zagrożenia nie będzie. Starałem się to zrobić w taki sposób, aby było naprawialne w każdych warunkach. Czyli z jakiegoś powodu czy zatnie, czy spadnie łańcuch gdzieś na polu namiotowym, na kempingu, gdziekolwiek w trasie, można przy pomocy dwóch kluczy wszystko rozkręcić, złożyć od nowa i ma to dalej działać. Co jest słabym punktem, nazwałbym to nawet piętą Achillesa tej stopy. Cały mechanizm śruby i elementów stopy wysuwający się, ruchomy, jest zamocowany przy pomocy jednej śruby ósemki do całego tego mechanizmu. Czyli w momencie, kiedy ta śruba by nam się wykręciła podczas jazdy, po prostu stopa ruchoma wysuwa się, wypada, no i tworzy różnego rodzaju zagrożenie na drodze. Dlatego rozwiązałem dobrze mi znany, powszechnie stosowany system blokady śruby przy pomocy, jak tutaj doskonale widać, drutu. Gdzie to jest stosowane, to wiedzą ci, którzy pracują przy samolotach wojskowych. No to czas na prezentację, jak działa nasza stopa do podnoszenia kampera.